Cześć, z tej strony Kwecu, witam was wszystkich bardzo serdecznie i witam w kolejnym odcinku Czołgiści komentują. Mamy dzisiaj tutaj kolejnych kolegów, Mozart,
Witam.
Kasper
A, dzień dobry.
i oczywiście Kamil, czyli Lion. E, Wszyscy razem skomentujemy tą bitwę czołgiem M sto dziesięć, tak? Dobrze powiedziałem?
M sto trzy.
M sto trzy, no tak. Ym, I dobrze, więc y, powiedz nam, kolego, co chciałeś zrobić w tym meczyku?
Czy w tym meczyku, no nie wiem w sumie jak się układał, bo to był taki spontany, spontaniczne działanie.
Mhm.
Postanowiłem, że dzięki wykorzystaniu kadłuba mogę pojechać do miasta. Tak też więc uczyniłem.
Mhm. A powiedz mi, jakie są mocne strony właśnie tego czołgu?
Czy z tego co uważam, to właśnie przednia płyta pancerzu i oczywiście wieża, ale trzeba bardzo uważać na wiwier, bo tak to w niego wszystko wchodzi.
Mhm, mhm. Czyli patrzymy, jedziesz sobie tutaj właśnie do miasta. Zaraz tutaj już patrzysz sobie.
O, takie typowe miejsce. W sumie.
No, bardzo odważnie.
Znaczy właściwie nie wiem, czy odważnie, bo w sumie tak chciałem delikatnie, żeby przed nią nie kantować się, tylko przedni pancerz, nie? No tak to to.
Mhm.
Zobaczyć, co się będzie działo.
Tutaj zostałeś wyświecony już.
No i
Przez Isa szóstego.
Mhm.
na całe szczęście nie było przeciwników z przodu, bo tutaj zazwyczaj to największe bitwy się odbywają po tej jednej i tutaj po tej drugiej stronie. Zawsze czołgi się kątują i ten odstęp, te sto metrów jest po prostu strzelanina cały czas.
Można powiedzieć, że tu jest taka mini mordownia.
O!
Szczęśliwy shot.
Wysadziłeś.
Miałem szczęście.
No.
On to zaplanował.
Kolega z T czterdzieści trzy na pewno nie był zadowolony.
<laughs> No. Kto by był?
Chciałem pożyczyć od niego powtórkę, żeby było widać z jego strony, więc napisałem tylko do niego i szybko uciekł.
<laughs>
No i widzimy bardzo dobre zachowanie. Kolega Czarna Wdowa przykleja się do Tigera dwa, żeby nie mógł strzelać mu w dolną płytę i teraz jak widzimy celuje we włas dowódcy, no i jak widać Tiger ma celne działo i przebił, tak?
Dobrą penetrację, nie?
On na pewno też miał trochę szczęścia, bo ten włas w M sto trzy on też nie jest tak do końca... Mm, nie jest takim dużym weak spotem.
A ten kolega tak skoczył dziwnie. <laughs> Trochę, nie wiem, jak komandos. No to naprawdę.
Tak trochę nieszczęśliwie z tym misem szóstym wyszło.
No, trochę. Tutaj kolega zaczął uciekać.
Z drużyny przeciwnej.
Szczęśliwy strzał. Tak mi się wydaje, ponieważ ta lufa Tigera dwa, myślałem, że strzał trafi w nią. Zazwyczaj tak jest, przynajmniej ja tak mam. Jak trzeba strzelić szybko, to zazwyczaj moje pociski lecą albo w lufę, albo gdzieś opadają.
Mhm.
A dobrze, powiedzcie mi panowie, jak gracie na tej mapie, to gdzie zazwyczaj jeździcie?
Zależy też jakim czołgiem.
Tak, dokładnie, to jest...
No załóżmy, że ciężkim.
To znaczy, jest tak, że tak, czołgi ciężkie i właściwie te deki to miasto, a medy no to jeżdżą na kwadrat E sześć, E pięć albo tam A B dwa, trzy, cztery.
Czołgiem ciężkim to ja myślę, że do miasta.
Tam zazwyczaj się odbywają te spotkania medów, a no czołgi ciężkie z T D kami no to w większości stoją w mieście.
Dokładnie.
Tutaj był na awku, więc łatwy cel.
Też prawda.
No my tu gadu gadu, a kolega już cztery dwieście damage'a naklepał.
No, w niecałe ile? pięć minut, tak?
No, niecałe pięć minut.
No w cztery można powiedzieć.
Widzimy tutaj przytomne zachowanie kolegi, ponieważ popatrzył na minimapę, widzi, że przy bazie no, roi się od czerwonych czołgów, o, czołgów przeciwnika i postanowił się wrócić. To jest...
Właściwie to lewa strona już prawie padła.
Dokładnie. Także z-, pamiętajcie, zawsze trzeba patrzeć na minimapę i ją obserwować, bo... No bo...
To decyduje o losie bitwy.
No jest dosyć ważna w przebiegu bitwy.
Dokładnie. Kto wie, gdyby kolega pojechał kapować, czy udałoby się zrobić tak dobry wynik. Czy baza nie zostałaby skapowana i tak dalej.
Dokładnie. Mhm.
No, tym bardziej, że wynik był dziewięć sześć, a już mamy dziewięć osiem.
Kogo najbardziej się obawiałeś w tej bitwie?
W tej bitwie sądzę, że to, był, to były czołgi te typu E siedemdziesiąt pięć i E pięćdziesiąt. Ponieważ to są niemieckie drzewko i powiem szczerze, nie lubię z nim walczyć.
Mhm.
No, przede wszystkim E siedemdziesiąt pięć był godnym rywalem. Bo to twardy, twardy kadłub, pancerz na kadłubie i dobry czołg.
Słyszałem, że to jest czołg teraz aktualnie twardszy od dziesiątki.
Najtwardszym czołgiem teraz to jest V K dziewiątego tieru dążąca do Mausa.
Tak, tak.
A, fałka, fałka, no rzeczywiście to było fałka, no.
V K jest no O P jak na razie na dziewiątkach. Nie siedemdziesiąt pięć, tylko właśnie ta V K.
Znaczy, to też pewnie tak jest, ale w moim odczuciu, jak grałem S T jeden, to po prostu jest też dość twardym czołgiem.
E siedemdziesiąt pięć, S T jeden, M sto trzy i według mnie ta V K to są najlepsze dziewiąte tiery, jeżeli chodzi o heavy tanki.
Tutaj.
Myślę, że nie mają sobie równych. To są tak w miarę zbalansowane czołgi.
Zgodzę się z tym.
Dolna płyta oczywiście.
Bez problemu M sto trzy z tą penetracją to nie pozostawia szans E siedemdziesiąt pięć.
No i koniec bitwy.
I łatwy win. Win.
sześć tysięcy dwieście w niecałe sześć minut?
Także
Tak.
Całkiem nieźle, pięć fragów.
zaraz tutaj pokażę jeszcze powtó-, y, te screeny. No to jeszcze coś tam opowiadajcie. Zru-, y, popatrzcie na to i, i patrzcie, patrzcie.
Screeny, właśnie. Gdzie są screeny?
Tutaj. No tam wysłałem ci na T S-ie, y, linka.
Dobrze.
Y, pięćdziesiąt pięć tysięcy, mm, kasy, y, doświadczenie, y, bez premium trzy tysiące pięćset, no wydaje mi się, że... A to jest podwójne, tak? Podwójne.
Tak, jak się nie mylę.
E, tak, podwójne. Czyli byłoby też ładny wynik, jak mi się wydaje. Chciałbym tyle <laughs> dostać expa. Um,
Wszystko jest do zrobienia.
no. <laughs> E, sześć tysięcy dwieście czterdzieści pięć obrażeń, pięć zniszczonych czołgów. I, i, i w sumie zarobiłeś dwadzieścia cztery tysiące, w sumie dwadzieścia pięć tysięcy na trzysta, więc no meczyk naprawdę y, godny obejrzenia. Bitwa trwała sześć minut i dwadzieścia sekund.
Tak, tym bardziej, że mecz był powiedzmy dynamiczny, nie było stania w miejscu ani kampienia, tylko cały czas coś się działo. Jak y, kolega spuszował miasto, to się wracał do bazy i też miał w kogo strzelać.
Bitwa była zrobiona <laughs> dziewiętnastego w nocy, więc widać, że jesteś nocnym graczem.
Także
Czasami się zdarza.
No to jak każdemu chyba.
pierwsze słyszę.
<laughs> No tobie, bo ty miękasz. Dobra, więc ja dziękuję za skomentowanie tej bitwy. Komentował dla was Lion,
Dzięki.
Mozart
Dzięki.
i Kacper.
Tak, dokładnie.
Więc zapraszam do oglądania następnych odcinków. Cześć, do następnego.
Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.